Więc witajcie ponownie na kanale Strefa Gracza, z tej strony Mikołaj, a przed wami czternasty materiał z gry Far Cry trzy. E, dokładnie. E, dokładnie, o kurde. E, tak, e, zbliżam się właśnie do posterunku. Posterunek się nazywa Warsztat Nata. E, tak, ostatnio robiliśmy pierwszą misję dla Baka, e, gdzie zdobyliśmy kompas ze statku. I w sumie nie pamiętam, co było dalej, ale e, mam, chcąc zacząć kolejną misję od niego, mam przepełniony ekwipunek i szczerze nie chce mi się robić szybkiej podróży do miejsca, z którego później podróż w drugą stronę będzie no trwała dosyć długo, więc po prostu myślałem, że sobie przejmę ten posterunek, czemu by nie. E, tak, tyle, e, tyle jest ze wstępu. Gad- gadać dalej nie będę, bo tak naprawdę nie mam co sensownego powiedzieć. Miałem przygotowany scenariusz, już zapomniałem, co chciałem powiedzieć, więc po prostu przejdę do rzeczy. Tu jest jeden, tu jest jeden, tu jest jeden, tu jest jeden. Boże, ile ich tam jest, dobra. E, czy to będą dwa alarmy, czy to będzie na zasadzie, no to jest na bardzo na wschód, więc no dużo ich tu jest faktycznie. Ten sobie coś robi. Myślę, żeby, żeby tamte... O nie, jeszcze tam ktoś jest. Oh shit. Dobra, on będzie patrolował teren. Ten sobie schodzi tam niżej, ten jest tutaj. A jakby go tutaj zawołać? Cześć. No chodź. Bo ta snajperka, jeżeli dobrze myślę, zdejmuje na strzała. Co nie? Eee, dokładnie. No i o niego już się martwić nie muszę, bo mnie nie zauważy. Czy ja mogę pod tą kurtaną przejść? No, przeszukiwał go nie będę, bo sensu nie ma. Przejdę sobie tędy i tam jest kolejny, tylko jest za tą blachą, nie? Albo tam będzie. No, jeden jedyny jest na górze, wchodzi sobie tędy. Spróbowałbym go zestrzelić po nóżkach, ale to nie będzie dobry pomysł. A tam z kolei jest jakieś zwierzę chyba. Tak, tamten sobie wchodzi tam, więc ja mu tam rzucę kamień. Okej. Bardzo fajnie. Mam nadzieję, że tu faktycznie nie ma takiego psa, który sobie chodzi. Bo jeśli mnie wyczuł, to by już mnie teraz wyczuł. Czy to jest chyba takie obozowisko snajperów takie? A jakbym zrobił tak? Przestrzelił jego głowę prosto do... Prosto do tego? Jest!
Teraz kurde zrobię sobie... O, proszę bardzo. Cześć. Okej, zajebiście. Tam jest cięciwa. Rzucę mu... O kurde, to jest granat. Fuck. Okej. O fu... Fuck. Nie! Granat! Jezus Maria. Dobra, czas wyjąć kurde karabin. Cześć. Dobra. Aha, zajebiście alarm. Zapomniałem o tych alarmach, na śmierć. Umieraj. Chodź tu. Dobra. Teraz kurde R P G. Dobra. Okej. Dobra. Pyk, o nie, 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 nie. Granat. Dobra. Ojej. Bierz apteczkę. Dobra. Okej. Jeszcze jeden jedzie. Jeszcze tam, kurde, z tamtej strony jedzie kolejny. Aha. Wow. No bez jaj. Dobra. Okej. Wow. Lecz się. Dobra. Okej. Przeładuj. Dobra. Zszedł. O, ten to w ogóle wyskoczył sobie w niebo. Okej, koniec? Jest, udało się. Myślałem, że przegram to. Ale jednak wymordowałem wszystkich. Kurde, trudne to było. To było dosyć trudne. Ile tu było alarmów? To był jeden. Tak, to był e, poziom trudności chyba drugi, bo były dwa alarmy. Dobra. E, kolejny posterunek wyzwolony. Zajebiście. Cieszę się, że jest progres. Apteka, jest kurde karta pamięci.
Pudełeczko. I teraz ja chcę wszystko sprzedać. Szybka sprzedaż dwieście tylko, naprawdę. To co ja potrzebuję? Zielone liście mam. Niepotrzebne. E, dobra, myślę sobie, że trzeba sprzedać, kurczę, te, te skóry zwierzęce. Czekajcie, gdzie to jest? To było tu? To było w wykonywaniu przedmiotów, to było walka, lecznicze. Lekarstwo, lekarstwo. Co ja mam takiego, że nie chcę tego mieć? W przetrwaniu. Przypisz do slotu. No właśnie nie chcę tego mieć. Chcę mieć same te z, z lekarstwa. Pierdzielone mikstury, no. No nie. E, no dobra, tu nic nie ma, wykonaj sprzęt, rzut, skóra żółta. A, tego lepiej nie sprzedawać, nie można wyrzucić ani sprzedać, musi zostać wykonane. Aha, skóra barana to sprzedam. Skóra barana to sprzedam, skóra psa to sprzedam, skóra barana to sprzedam. Tam w wykonywaniu przedmiotu coś jeszcze mam? Nie tylko te. No dobra, wykonywanie przedmiotów. E, nie, tu, to było tutaj, to było w wykonywaniu przedmiotów, czyli tu. Czyli tutaj mam sprzedać, dobra, ja już się gubię. Liści nie chcę, skórę jelenia sprzedam. No w razie czego to sobie zapoluję. Nie będę trzymał tego w ekwipunku. E, co to jest? Niebieski liść. Nie. Interesują mnie tylko mikstury, raczej innych tych nie będę używał, zwłaszcza że mam ich dużo. Zielony liść też nie opłaca się, skóra tygrysa to sobie zostawię. To sobie zostawię, chyba tam jeszcze jakiegoś tygrysa potrzebuję, niedźwiedzia, niedźwiedzia. Czego ja potrzebuję tak naprawdę? Wykonywanie przedmiotów. Plecaki na łup, tutaj potrzebuję jakiegoś nieśmiertelnego niedźwiedzia, tutaj skórę pantery. Tutaj skórę bawołu. Torba na granaty. Skóra pantery znowu, zbiornik na paliwo, skóra dzika. Torba na rakiety, skóra dingo, czyli skóra takiego pieska i skóra ludojada, czyli tutaj już nic nie potrzebuję. Skóra pantery najważniejsza. To skóra tygrysa mi nie jest potrzebna tak naprawdę, tak samo jak skóra niedźwiedzia. Więc ja sobie to opchnę. Tylko dlatego, żeby mieć to miejsce, nie? Skóra psa, skóra psa. Mam te skóry psa, no bo przecież było takie jedno, ścieżka łowcy, którą robiłem. Skóra tapira, skóra jelenia. Będę bogaty, skóra rekina, skóra jelenia, skóra jelenia, skóra tygrysa, skóra tygrysa, skóra niedźwiedzia, skóra niedźwiedzia, skóra koźlęcia, świńska skóra.
E, skóra świńska, skóra świńska. Ale ja bogaty już jestem, skóra kazuara. Skóra świńska. Skóra świńska, świńska. Świńska, chrum chrum. Skóra jelenia. Skóra jelenia. E, I e, szkarłatny liść, tak, zielony, zielony, dobra. Mam wszystko co ten. I teraz tak, czy ja mogę coś kupić za te pieniądze? Co ja mam w ogóle? Czy ja mogę kupić jakąś sensowną broń za to? E, nie, nie mogę. Z tych nie mogę, nic ciekawego. Towary konsumpcyjne. Czy ja kupiłem lekarstwo? Tak, kupiłem lekarstwo. Kamizelkę kuloodporną na pewno chcę kupić na później. Mapy. Mogę również mapy sobie kupować, ale to do stu procent jak będę robił. Mogę taki rewolwerek sobie kupić, nie? Broń do walki wręcz. Czy to jest... No nie, tego nie chcę akurat. Nie chcę żadnych, kurde, specjałów. Karabiny szturmowe, to mnie ciekawi. Tu ma jest taki właśnie... Czy to jest lepsze, czy gorsze? No bo tutaj jest taki... Ten ma lepsze obrażenia, nie? Ale... No lepszą celność ma na pewno, lepsze obrażenia. Lepszy zasięg. Ma gorszą szybkostrzelność, no ale... No lepsze obrażenia, biorę. I mogę do niego tłumik wziąć. Co jakbym sobie zamiast tego wziął? I do tego dokupi. O Jezus Maria, wydałem na niego tyle pieniędzy prawdopodobnie za przejmowanie wieżby, miał go za darmo. Kurde no. Dobra, trudno. Wziąłem go i teraz tak, dostosuj. Powiększony magazynek, tłumik, celownik kolimatorowy, celownik optyczny. Optyczny chyba będzie lepszy, nie? Celność i zasięg się zwiększa. I tłumik. Ja nie wiem, czy to jest dobre, to co ja teraz zrobiłem, ale kupiłem sobie, bo mnie zawsze to ciekawiła ta broń. L K M są, jeszcze ten U S to jest. Ten go mam. No to chyba tyle, co chciałem kupić, tak? Jest wszystko git, łuczek, R P G. No i amunicję wiadomo odnowić. Wszystko. Mam wszystko, co trzeba? Mam wszystko, co trzeba. No dobra. To jedziemy. Co tutaj cholera niedźwiedź robi? Zabili go? E, dobra, co ja mógłbym sobie porobić w takim razie? Co ja bym sobie mógł tutaj porobić? Co to jest? Małpie figle, zajebiście. Nie chcę żadnych małpich figli robić. Tu jest misja zrzut ładunku, wielki pies, zaginiona wyprawa jakaś. Tu jest oblicza śmierci.
Te w ogóle zadania fabularne, co nie? E, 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 he, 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 te, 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 bam, bam, bam. Co ja bym mógł sobie zrobić? Może nie będę misji głównej robił. Zrobiłbym sobie na przykład misję... Albo pierdzielę, idę do Baka. Przynajmniej troszeczkę pocisnę z fabułą. Tylko do auta sobie wezmę. No dobra, z tego co widzę, tutaj się Bak znajduje. Prawdopodobnie jest za tym kamieniem. O, tu w ogóle jeszcze jakiś schron jest? No jest. Jest i on.
Fuck. If you knew where I was supposed to go, why didn't you just tell me?
Jason, Jason, Jason. Don't get your knickers in a twist. I'm not playing the bloody game, you are. I'm just a spectator here. But I expect a good show, eh?
Get out of the way.
Well, no, not before I give you a history lesson. Hmm? You ready for this? Listen to this now. Imagine, consider, if you will, this monumental testament to irony. The bloody Japs, right? They form a special unit of, uh, you know, to try and find, like, lost treasure and riches to feed their empire. But the wankers don't realize that this, <laughs> they're building the bloody thing right over the fucking stuff they're looking for. Well, come on, ask me, what are they looking for? Buck?
No.
I should cane you for that. I really should. But you know what? I won't. I'll cane Keith instead. Thereafter, the Chow fucking Yang! This flagship that used to belong to uh, this famous Chinese general called uh, Zheng He. The bloody thing. He just fucking disappeared. With tons of riches on it, including, yeah, my fucking knife. That's it. Look after yourself, eh? History lesson's over.
Mhm. Czyli najpierw przeszukiwaliśmy statek.
I'm gonna kill that motherfucker.
Aha, i zniknął. Mhm. Najpierw przeszukiwaliśmy statek, który się zatopił, a teraz przeszukujemy bunkier, który pewnie również wybuchnie. Ale to już szczegół. Mhm. Jestem gdzieś w podziemiach.
They really wrecked this place.
Nic tu dla mnie ciekawego nie ma niestety. Mogę tędy przejść? Nie. To gdzie ja mam niby iść? Tędy? Nie. Mm, aha, tędy mam iść, dobra. Mhm. Tędy mam iść? Mm. Prawdopodobnie tędy. No to niezły labirynt. Tu nic nie ma. O, proszę bardzo, schody.
O, i kolejna woda. To sobie ponurkujemy. Pojemnik kolejny. E, I teraz... Hmm, tędy jakoś. Tędy pewnie. Popłynę sobie, bo jest troszeczkę szybciej niż tak pływając na... Wow!
Vaas's men are here?
Jeszcze są ci przeciwnicy, no to nieźle. W sumie w poprzedniej misji też byli przeciwnicy, więc... Teraz wszędzie oni są. Dobra. Jak mam tam wejść? A, okej. Dobrze wiedzieć, kolego. O, super. Mogę cię, a mogę go tak zabić stąd? Hmm, pewnie nie. Cześć. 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 No i pięknie. Tak to się robi. Tamtego nie przeszukam. Wow. No, zajebiście, trafiłem. Dobra. Tu nikogo nie ma. Tu jest kolejny. Wow! Zauważył mnie. A, już po mnie. Zajebiście zrobiłeś. Mikołaju. Przetestujmy nową broń. Bardzo fajna, zabija na strzała. Więcej takiej broni potrzebuję. Tam jest jakiś gość kolejny. No kurde, Jason, przestań się palić. No, bez jaj. Bierz strzykawkę. Okej, chyba sam się zabił. Mhm, podpalił się. Dobra, czyli mam iść teraz tam, tak? O, nie podpaliłem się. O, podpaliłem się jednak. To nieźle. Fajny ten e, celownik, tylko jest taki za, dosyć niebieski. Dosyć niebieski jest, ale fajny. Widziałem, że broń nawet całkiem dobre wrażenia robiła. Myślę, że tak samo w walce się sprawdzi. Znajdź wejście do jaskini. Znajdź wejście do chińskich ruin. Ojejku, pamiętam tą misję, jak ją przechodziłem trzy lata temu. Już wiem, co to jest. Ona faktycznie, ta broń zabija na hita? Ja. Nie za bardzo na hita, ale obrażenie dosyć fajne robi. A, super. Dobrze wiedzieć, że oni takie obrażenia robią. Wow! O, już po mnie. Nie będę się z nimi certolił, co ja się będę?
Dobra. No tak, w razie jak do mnie strzelają, to ja sobie przeszukam kolegę. Widocznie widać, że powinienem, kurde, strzelać. Jezu, umieraj od tego granata. Dobra, uleczę się. Okej. Okej, świetnie. Mało amunicji trochę. Czy ten karabin strzela? A, muszę burstować, no to fajnie. Czyli muszę klikać przycisk myszy, nie mogę przytrzymać. No fajna broń, tylko jest taka dosyć, myślałem, że faktycznie będzie troszkę mocniejsza. Ale trudno. Od pestkowania jeszcze nikt nie umarł. Zwłaszcza, że większość gier sportowych się na tym opiera. Dobra. Tu jest apteczka. Czy nie, to nie jest apteczka, to jest jakiś agregat. Fajnie. Fajny efekt. Wezmę sobie łuk. A bo w sumie ten, ten, ten jest taki bardziej szybszy, ten karabin. O, jakaś małpa. Makak. O, skórę dostałem, fajnie. Makaki to pamiętam. Gdzie ja jestem? W podziemiach gdzieś. Kurde, wąż. Okej, jakiś kościotrup tu jest. It's creepy. Co to za liść? Helikonia. Bursztynowy liść. A to co to? Jakaś kapli... kapliczka. Okej, muszę tędy. Jezus Maria! Te, aligator. Czy baran? No, opraw zwierzę. Co to jest w ogóle? Skóra. Zwykła skóra bez niczego. Jezus, ale się wystraszyłem. O, to miejsce dosyć pamiętne. Prawdopodobnie tu się kompas wsadza.
Bet I can press that seal.
A, to jest przycisk. O, ale zęby, kurde.
Ha ha! It worked!
No, udało się, ale raczej się coś spieprzy zaraz. Na stówę.
Mhm. Pamiętam tą misję, dobrze ją pamiętam! Tia. Troszkę mi się spadło.
Bet I need to reach that ledge.
Ale to nic. Cześć, co to jest?
Switches, easy.
No chowaj ten, ten, co to jest? A, kolejny przycisk. Mhm.
That pole looks rotten. Water's rising.
Okej. A, woda się podnosi. Przez to. Dobra. Muszę teraz iść do kolejnej. Dobra. Czyli teraz pewnie tędy, tak? O, dokładnie. Już? Jeszcze nie. Ale mogę chyba tu tędy przejść już, co? Tak, mogę. O, jak widać. Mogę tu... Tylko nie mogę. Muszę tam podejść. Okej.
This should do it. Pretty good to go.
No i świetnie. Mam nadzieję, że to wystarczy. Dobra. Wystarczy? Wystarczyło. No i świetnie. Wejdź do skarbca w takim razie, w dokach. Misja, wow. Tu będą przeciwnicy na sto procent. <gasps> Co to jest?
Is this what I'm looking for? Shit!
Prawdopodobnie kolejna część, która nam pomoże dalej. Podnieść kompas. Okej. Udało się. Wow, ale to są ruiny, Boże! To się wali wszystko? Żadnego timera tu nie ma jakby. O kurde.
Nice and slow.
Na pewno nic się tu nie zawali. Dobra. Wow. Dobra. Uhuhu.
That eats tiny.
Jest i on.
<laughs> I know. Well, you are leaving a trail of human breadcrumbs, mate. Helen fucking Keller could keep up with you. Not that I mind the body count. You coming up? Come on, give us a hand.
I don't have your knife, all right?
No, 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 no. Jason, that's not all right. It's just a little fucking knife that I asked you to get me, but you're too bloody incompetent, too fucking lazy to get it for me. Too busy playing games, aren't you? Well, fine. I just gotta play a game of pin the tail on the donkey with Keith.
The only thing I found was this ring. I bet it fits on the compass.
Well, I don't know. Go on, stick it in then.
This is some magical shit.
Właśnie to samo chciałem powiedzieć.
The eyes flutter in anticipation. I'll see you around, Jace.
You know where I'm supposed to go, don't you?
Oh, mate. I just know where you're headed.
Okej, udało się. No to najpierw statek, teraz ruiny. Jak się będzie kolejna misja nazywać? Prawdopodobnie będzie jakaś rozmowa z nim. I co, gdzie on jest? Teraz tutaj jest. A ja pamiętam, że jeszcze jedna misja z nim była gdzieś tu chyba. No dobra, no dobra. Eee, myślę, że to na razie na tyle będzie. O, punkt umiejętności. Super. O, cztery punkty umiejętności. Co to jest? Kliknij F. E, dobra, to sobie rozdam kiedy indziej. Na razie mi się nie chce. Na razie kończę ten materiał. No i co? Jak mi się zachce, to jutro nagram kolejny. Zagram kolejną misję od niego. A tak to może uda mi się tego live'a zrobić z przechodzenia tej mapy, bo mi się szczerze nie chce teraz fabuły robić, widząc, że taka mapa, że jestem już... E, powiem tak. Ja pierdzielę, nie? Podjechał sobie gościu, zestrzelił mnie karabinem. No. Ehm, no, może uda mi się tego live'a zrobić z przechodzenia wszystkich rzeczy, no bo no, jestem już na razie na tyle wykoksany, że byłbym radę całą mapę wyczyścić, tak szczerze. Ehm, I jeszcze te na przykład e, rzeczy porobić, jakieś zrzuty zasobów tutaj, jakieś inne rzeczy. Więc może mi się uda. A tymczasem ja się z wami żegnam.